No dobra, <clears throat> jedziemy dalej. Wewnętrzny ogień. Carlos Castañeda. Strona 79. Słuchając wyjaśnień Don Juana, zupełnie przestałem zwracać uwagę na otoczenie. Genaro chyba wstał i odszedł. Nigdzie go nie było widać. Z zaskoczeniem zauważyłem, że siedzę w kucki na skale, a Don Juan, który przykucnął obok mnie, delikatnie naciska na moje ramiona. Wyciągnąłem się na skalę i przymknąłem oczy. Z zachodu wiał łagodny wiatr. Nie zasypiaj, powiedział Don Juan. W żadnym wypadku nie wolno ci usnąć na tym głazie. Usiadłem. Wpatrywał się we mnie. Rozluźnij się tylko, wciągnął. Wycisz wewnętrzny dialog. Byłem bez reszty skupiony na jego słowach, gdy naraz przeszył mnie lęk. W pierwszej chwili nie wiedziałem, o co chodzi. Pomyślałem, że może znów przydarzył mi się atak nieufności. Ale potem jak grom poraziła mnie świadomość, że jest już późne południe. Popołudnie. Wydawało mi się, że nasza rozmowa trwała jakąś godzinę, a tymczasem zajęła ona cały dzień. Dotarło do mnie znaczenie tej niezgodności, choć nie miałem pojęcia, co się ze mną stało. Porywałem się z miejsca, w całym ciele odczuwałem dziwne wrażenie, chciałem biec. Don Juan doskoczył do mnie i zatrzymał mnie siłą. Upadliśmy na miękką ziemię. Trzymał mnie w żelaznym uścisku. Nie miałem pojęcia, że jest taki silny. Trząsłem się gwałtownie i konwulsyjnie rzucałem ramionami na wszystkie strony. Jakaś część mnie zachowała jednak dystans i z fascynacją obserwowała wibracje, obroty i drżenie całego ciała. W końcu atak minął i Don Juan puścił mnie, dysząc z wysiłku. Rzekł, że wrócimy na skałę i będziemy tam siedzieć, dopóki nie dojdę do siebie. Nie mogłem się powstrzymać, by nie zadać mu zwykłego pytania, co się ze mną stało. Wyjaśnił, że gdy do mnie mówił, przekroczyłem pewną granicę i wszedłem bardzo głęboko w lewą stronę. Obydwaj z Genarem poszli tam za mną, a potem wypadłem stamtąd równie niespodziewanie, jak wszedłem. Pochwyciłem cię w samą porę, powiedział. Gdybym tego nie zrobił, wróciłbyś prosto do swojej normalnej świadomości. W głowie miałem zupełny zamęt. Don Juan wyjaśnił, że wszyscy trzej graliśmy ze świadomością. Widocznie przestraszyłem się i uciekłem od nich. Genaro jest mistrzem świadomości, tłumaczył Don Juan. Silvio Manuel jest mistrzem woli. Obydwaj zostali bezlitośnie wepchnięci w nieznane. Mój dobroczyńca zrobił z nimi to samo, co jego dobroczyńca zrobił z nim. Genaro i Silvio Manuel pod niektórymi względami bardzo przypominają dawnych widzących. Wiedzą, co potrafią zrobić, ale zupełnie nie interesuje ich, w jaki sposób to robią. Dzisiaj Genaro wykorzystał okazję, by popchnąć swój blask świadomości. W rezultacie wszyscy trzej znaleźliśmy się w dziwnych obszarach nieznanego. Prosiłem, by mi opowiedział, co się tam zdarzyło.
Sam sobie będziesz musiał to przypomnieć, odezwał się jakiś głos tuż przy moim uchu. Byłem zupełnie pewien, że jest to głos widzenia, to też wcale się nie przestraszyłem, a nawet powstrzymałem impuls, który kazał mi się odwrócić. Jestem głosem widzenia i chcę ci powiedzieć, że jesteś mały kutas, rzekł głos i zachichotał. Odwróciłem się. Za moimi plecami siedział Genaro. Byłem tak zdziwiony, że śmiałem się chyba odrobinę bardziej histerycznie niż oni. Już się ściemnia, rzekł w końcu Genaro. Obiecałem ci wcześniej, że urządzimy tu sobie bal. Na to wtrącił Don Juan. Stwierdził, że na dzisiaj powinniśmy już skończyć, bo taki ze mnie mięczak, że umarłbym ze strachu. Nie, on jest w porządku, zabił Genaro, poklepując mnie po ramieniu. Lepiej zapytaj jego, odparł Don Juan. Sam ci powie, że jest mięczakiem. Naprawdę jesteś takim mięczakiem? Zapytał Genaro, marszcząc czoło. Nie odpowiedziałem. Obydwaj zatoczyli się ze śmiechu. Genaro stanął na ziemię. Don Juan zręcznie wyskoczył ze skały i pomógł mu wstać. Połknął haczyk, mruknął Genaro do Don Juana, wskazując na mnie. Za nic w świecie się nie przyzna, że jest mięczakiem. Czuje się na to zbyt ważny, robi w portki ze strachu, gdy pomyśli, co może się zdarzyć przez to, że nie przyznał się do tchórzostwa. Patrząc na nich, pomyślałem, że tylko Indianie potrafią zdobyć nam taką wesołość. Ale jednocześnie powstało we mnie przekonanie, że obydwaj mają w sobie niezmierzone pokłady złośliwości. Robi sobie zabawę z niej Indianina. Don Juan natychmiast przejrzał moje uczucia. Nie wypuszczaj swojego poczucia ważności spod kontroli, ostrzegł mnie. Pod żadnym względem nie jesteś kimś szczególnym. Nikt z nas nie jest. Nieważne, czy to Indianin, czy nie. Nagual Julian i jego dobroczyńca mieli w życiu mnóstwo uciechy dzięki nam. Genaro zręcznie wspiął się z powrotem na skałę i podszedł do mnie. Na twoim miejscu czułbym takie zażenowanie, że chyba się bym rozpłakał, rzekł. Płacz, płacz. Popłacz sobie trochę, a poczujesz się lepiej. Ku memu nieopisanemu zdumieniu zacząłem cicho szlochać. Potem rozłościłem się tak, że zacząłem ryczeć z wściekłości. Dopiero wtedy poczułem się lepiej. Don Juan łagodnie poklepał mnie po plecach i powiedział, że złość zazwyczaj świetnie trzeźwi. Czasami działa tak, że strach lub humor. Ponieważ z natury jestem gwałtowny, reaguję tylko na złość. Dodał, że nagłe przesunięcie blasku świadomości osłabia człowieka. Obydwaj próbowali mnie wzmocnić, naładować. Genaro osiągnął cel, gdy doprowadził mnie do wściekłości.
Zapadał zmierzch. Naraz Genaro wskazał jakieś migotanie w powietrzu na wysokości wzroku. W półmroku sprawiało to wrażenie, jakby dookoła miejsca, gdzie siedzieliśmy, latała duża ćma. Postępuj bardzo łagodnie ze swoją skłonną do przesady naturą, poradził mi Don Juan. Nie bądź zbyt gorliwy. Pozwól, by Genaro cię poprowadził. Nie odrywaj wzroku od tego punktu. Migoczący punkcik na pewno był ćmą. Wyraźnie dostrzegałem jej kształt. Śledziłem wzrokiem jej kręty, zmęczony lot. Aż w końcu widziałem każdy pyłek kurzu na jej skrzydłach. Naraz coś wyrwało mnie z zapatrzenia. Tuż za plecami poczułem poruszenie, jakby bezgłośny hałas, jeśli coś takiego jest możliwe. Odwróciłem się i na drugim końcu skały, wznoszącym się nieco wyżej niż ten, na którym siedzieliśmy, zobaczyłem szereg ludzi. Przyszło mi do głowy, że mieszkańcy tej okolicy powzięli jakieś podejrzenia, widząc, że kręcimy się tu przez cały dzień i wspięli się na skałę, żeby zrobić nam coś złego. Natychmiast wyczułem ich intencje. Don Juan i Genaro w pośpiechu zsunęli się ze skały i kazali mi zrobić to samo. Oddaliliśmy się stamtąd, nie odwracając się i nie sprawdzając, czy ktoś z nami idzie. Po drodze żaden z nich nie chciał rozmawiać. Don Juan uciszył mnie gwałtownym chrząknięciem i przyłożył palec do ust. Gdy dotarliśmy do domu Genara, on sam nie wszedł do środka, tylko przechadzał się dookoła. Don Juan wciągnął mnie za próg. Kim byli ci ludzie, Don Juanie? Zapytałem, gdy obydwaj już siedzieliśmy bezpiecznie wewnątrz przy zapalonej lampie. To nie byli ludzie, odrzekł. Daj spokój, Don Juanie, nie próbuj mnie nabierać. To byli ludzie, widziałem ich na własne oczy. Oczywiście, że widziałeś ich na własne oczy, parował, ale to jeszcze nic nie znaczy. Twoje oczy wprowadziły cię w błąd. To nie byli ludzie. Szli za tobą. Genaro musiał ich od ciebie odciągnąć. Kim w takim razie byli, jeśli nie ludźmi? A, to właśnie jest tajemnica. To zagadka świadomości, której nie da się rozwiązać racjonalnie przez rozmowę. Można tylko być jej świadkiem. Pozwól mi w takim razie być jej świadkiem, poprosiłem. Przecież już ci się to zdarzyło dwa razy w ciągu jednego dnia. Zdziwił się. Teraz nic pewnie nie pamiętasz, ale przypomnij sobie, gdy uda ci się na nowo rozświetlić emanację. To pojawił się blask, gdy patrzyłeś w tajemnicę świadomości, o której mówię. Wróćmy do naszych wyjaśnień. Powtórzył, że świadomość zaczyna się od nieustającego nacisku wywieranego przez swobodne emanacje na te, które są zamknięte we wnętrzu kokonu. Ten napór wywołuje pierwsze działanie świadomości. Zatrzymuje ruch uwięzionych emanacji, które usiłują przebić kokon i zginąć. Dla widzącego prawda wygląda tak, że wszystkie istoty żywe dążą do śmierci, ciągną. Jedynie świadomość powstrzymuje śmierć.
Nowych widzących <clears throat> głęboko niepokoiło to, że świadomość przeciwstawia się śmierci, a jednocześnie przyciąga ją, gdyż jest pokarmem orła. Ponieważ nie potrafili tego wyjaśnić, gdyż bytu nie da się zrozumieć racjonalnie, zdali sobie sprawę, że ich wiedza składa się z par wzajemnie sprzecznych twierdzeń. A po co rozwinęli taki system, zapytałem. Oni niczego nie rozwijali, odnajdywali tylko niekwestionowane prawdy przez swoje widzenie. Te prawdy są ułożone w pozornie sprzeczne ze sobą pary. I to wszystko. Na przykład widzący muszą być ludźmi metodycznymi i racjonalnymi, uosobieniem trzeźwości umysłu, a jednocześnie muszą się pozbyć wszystkich tych cech, by móc swobodnie otworzyć się na cuda i tajemnice istnienia. Don Juan tylko częściowo zabił mi ćwieka tym przykładem. Rozumiałem, co miał na myśli. On sam starał się rozwijać we mnie racjonalne podejście tylko po to, by je potem zetrzeć na proch i żądać, bym się go zupełnie pozbył. Wytłumaczyłem mu, jak to rozumiem. Trzeba niezwykłej trzeźwości umysłu, by połączyć ze sobą przeciwieństwa, odrzekł. Don Juanie, a czy można powiedzieć, że takim mostem jest sztuka? Możesz nazwać ten most jak chcesz. Sztuką, uczuciem, trzeźwością umysłu, miłością czy nawet dobrocią. Wrócił do wyjaśnień, badając pierwszą uwagę. Nowi widzący uświadomili sobie, iż wszystkie organiczne istoty, organiczne, są organiczne i nieorganiczne. Wszystkie organiczne istoty oprócz człowieka wyciszają swoje pobudzone emanacje wewnętrzne tak, by mogły się one połączyć z odpowiednikami na zewnątrz. Ludzie tego nie robią. W zamian ich pierwsza uwaga sporządza inwentarz emanacji orła zawartych wewnątrz kokonu. Co to jest inwentarz, Don Juanie? Ludzie zauważają emanacje, które mają wewnątrz kokonu. Żadne istoty tego nie robią. W chwili, gdy napór na swobodnych emanacji unieruchamia emanacje wewnętrzne, pierwsza uwaga zaczyna obserwować siebie samą. Na tyle, na ile jest w stanie to zrobić, zauważa swoje cechy, a w każdym razie próbuje. Ten proces widzący nazywają sporządzaniem inwentarza. Nie chcę przez to powiedzieć, że ludzie sporządzają inwentarz własnego wyboru, albo że mogą się od tego uchylić. Sporządzanie inwentarza jest nakazem orła, ale sposób, w jaki ludzie wykonują to polecenie, zależy od woli. Don Juan rzekł, że choć nie lubi nazywać emanacji rozkazami, w gruncie rzeczy tym one są poleceniami. Tak jak program komputerowy, który ustawia na przykład, jak wygląda jakiś program, jak wygląda gra komputerowa, cały ten świat, po prostu widzisz, coś jest tam, coś jest tam, działa tak albo inaczej, tak? To samo tworzy emanację. Don Juan rzekł, że choć nie lubi nazywać emanacji rozkazami, w gruncie rzeczy tym one są poleceniami, których nie można zignorować. Ale sposobem na uchylenie się od posłuszeństwa jest okazanie go. Sposobem na uchylenie się od posłuszeństwa jest okazaniem go.
To jest myśl, nie? Jeśli chodzi o inwentarz pierwszej uwagi, ciągnął. Widzący sporządzają go, gdyż nie można postąpić inaczej, ale gdy już to zrobią, natychmiast się go pozbywają. Orzeł nie kazał nam czcić naszego inwentarza, kazał go sporządzić i to wszystko. A skąd widzący wiedzą, że człowiek sporządza inwentarz, zapytałem. Emanacje wewnątrz kokonu nie uspokajają się i nie mogą się połączyć z zewnętrznymi. Widać to wyraźnie, gdy porówna się to, co robi człowiek, z tym, co robią inne istoty. Niektóre z nich uspokajają się do tego stopnia, że potrafią się stopić z wolnymi emanacjami i poruszać się wraz z nimi. Widzący widzą na przykład, jak bardzo rozszerza się światło emanacji skarabeusza, natomiast ludzkie istoty uspokajają swoje emanacje, a potem zastanawiają się nad nimi. Emanacje skupiają się na sobie. Don Juan powiedział, że ludzie doprowadzają proces sporządzania inwentarza do logicznego ekstremum i ignorują wszystko inne, gdyż już głęboko zaangażują się w sporządzanie inwentarza, mogą się wydarzyć dwie rzeczy. Albo zignorują impulsy swobodnych emanacji, albo wykorzystają je w bardzo szczególny sposób. Jeśli po sporządzeniu inwentarza człowiek ignoruje impulsy swobodnych emanacji, prowadzi to do unikatowego stanu nazwanego racjonalizmem. Jeśli zaś wszystkie impulsy zostaną użyte w kontrolowany sposób, powstaje zaabsorbowanie sobą. Widzący postrzegają ludzki racjonalizm jako niezwykle jednorodny, przytłumiony blask, który rzadko, jeśli w ogóle, reaguje na nieustający napór swobodnych emanacji. Ten blask nadaje jajowatej skorupce twardość, ale także i kruchość. Don Juan twierdził, że wśród gatunku ludzkiego racjonalizm jest bardzo rzadki, choć wydawałoby się, że powinien występować w obfitości. Większość ludzi pogrąża się w zaabsorbowaniu sobą. I tu skończę, bo mi się zaraz zrobi 15 minut, co oznacza, że nie będę mógł załadować tego filmiku. Ciekawe. Chyba najdłuższe, jakiekolwiek zrobiłem do tej pory. Miłego słuchania.